Szczęść Boże, moi drodzy, witam Was w piątek, w trzecim tygodniu wielkanocnym. Posłuchajmy razem i pomódlmy się do Ducha Świętego i posłuchajmy, co dzisiaj Bóg mówi nam w Ewangelii. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Duchu Święty, który jesteś światłem rozjaśniającym nasze serca i umysły, prosimy Cię, przyjdź w imię Pana Jezusa Chrystusa i oświeć nasze serca oraz nasze umysły, abyśmy słuchając słowa życia zyskali to życie i spotkali się w tym słowie ze zmartwychwstałym Chrystusem, który żyje i króluje na wieki wieków. Amen.
Z Ewangelii Świętego Jana. Żydzi sprzeczali się między sobą, mówiąc: jak on może nam dać swoje ciało na pożywienie? Rzekł do nich Jezus: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, jeżeli nie będziecie spożywali ciała Syna Człowieczego i nie będziecie pili krwi Jego, nie będziecie mieli życia w sobie. Kto spożywa moje ciało i pije moją krew, ma życie wieczne, a ja go wskrzeszę w dniu ostatecznym. Ciało moje jest prawdziwym pokarmem, a krew moja jest prawdziwym napojem. Kto spożywa moje ciało i pije moją krew, trwa we mnie, a ja w nim. Jak mnie posłał żyjący Ojciec, a ja żyję przez Ojca, tak i ten, kto mnie spożywa, będzie żył przeze mnie. To jest chleb, który z nieba zstąpił. Nie jest on taki jak ten, który jedli wasi przodkowie, a poumierali. Kto spożywa ten chleb, będzie żył na wieki. To powiedział, ucząc w synagodze w Kafarnaum.
No i moi drodzy, nie ma co się dziwić, że wybuchła sprzeczka między Jezusem a faryzeuszami i uczonymi w piśmie, bo to Jezus powiedział, że jest pokarmem, że jest chlebem i że zbawienia dostąpią tylko ci, którzy go spożywają. I interpretując te słowa, moglibyśmy się sprzeczać faktycznie, czy Jezus każe zjeść swoje ciało. Dla tamtych ludzi było to niewyobrażalne, o czym Jezus mówi, ale my dzisiaj żyjemy w czasach, kiedy rozumiemy doskonale, co Jezus ma na myśli. Więc po raz kolejny, tak jak cały ten trzeci tydzień wielkanocny jest o Eucharystii, o tym, że Jezus jest pokarmem, że jest obecny wśród nas, że trzeba Go spożywać, aby mieć w sobie życie, to dzisiaj również Kościół chce słuchać tego słowa i widzimy tę polemikę, tę sprzeczkę między Jezusem a faryzeuszami uczonymi w piśmie, zresztą uzasadnioną. Ale co to ona mówi nam dzisiaj o nas? Dzisiaj niewiele się zmieniło, bo wielu ludzi neguje realną obecność Pana Jezusa w Komunii Świętej.
Niektórzy w ogóle wręcz nie wierzą w to, że to jest Jezus, a mimo wszystko przystępują do Komunii Świętej, mówiąc, że przystępują po opłatek, bo przyjmują opłatek. A my, moi drodzy, nie możemy zapomnieć, że przecież to są słowa Pana Jezusa. To On nam powiedział, a my wierzymy nie tylko w Niego, ale przede wszystkim wierzymy Jemu samemu, że On jest naprawdę tam realnie obecny. I ci, którzy przyjmują Komunię Świętą, ci, którzy mogą ją przyjąć, przyjmują żywego Chrystusa, który ostatecznie daje nam przecież życie wieczne. Zatem w tej polemice, moi drodzy, z tymi, którzy negują Jego obecność, możemy się odwołać właśnie do tego. Czy my wierzymy w Jezusa jako takiego, czy wierzymy w Niego i wierzymy w to, co On mówi. A co mówi, to słyszeliśmy przed chwilą w Ewangelii. On jest chlebem i kto spożywa Jego ciało i pije Jego krew, ma w sobie życie wieczne. Dlaczego? Bo On jest tym życiem. A przyjmując Go, spożywając Go, przyjmujemy życie wieczne, które będzie w nas i zaowocuje mieszkaniem w Jego królestwie po naszej śmierci. Więc jeżeli ktoś wątpi, to spytaj się, czy ty wierzysz w Jezusa, czy ty wierzysz Jezusowi. I pokaż mu słowa, które wypowiada sam Jezus o tym, o czym dzisiaj chce do nas On sam powiedzieć. Życzę wam, moi drodzy, dobrego dnia, ale także odwagi w świadczeniu o tym, że Jezus jest jedynym pokarmem na drogę do życia wiecznego. Pomódlmy się razem z Kościołem na zakończenie.
Wszechmogący Boże, Ty nam dałeś poznać tajemnicę zmartwychwstania Pańskiego. Niech Twój Duch miłości sprawi, abyśmy powstali do nowego życia.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Dobrego dnia, moi drodzy, i do zobaczenia jutro.